Witam, witam. Sobota, 11 maja. Będzie dzisiaj próba dyszki zrobienia z Reymonta na Osobowice. Zakwasy są, trzeba przyznać, ale zobaczymy. Dzisiaj, moi drodzy, plecaczek biegowy zakupiony został wczoraj. Będzie próba właśnie biegania z plecaczkiem, czyli z wodą na plecach. Tak naprawdę, czy przeszkadza mi to osobiście w bieganiu, czy jednak dostęp do świeżej wody, rureczka tutaj do ust. Zobaczymy. Izotonik rozrobiony. Ręczniczek tutaj, nie na pasku. Tak, żeby zobaczyć, jak z plecakiem biega się. Czy nie będę miał za bardzo mokrych pleców, bo nie lubię nigdy z plecakiem chodzić. Ale to trzeba może do niektórych rzeczy dobrych się przyzwyczaić. Na razie rozgrzeweczka, moi mili, i zdam sprawozdanie już po bieganiu w towarzystwie. No, moi drodzy, bieg zakończony. Bardzo dobre tempo. Średnio 5,33. 5,33. 5 minut 33 sekundy na kilometr. Średnia prędkość 10,8. No, Jacek jest motywatorem. Oj, mi to jeszcze daleko. Jacek mnie obiega kilka razy. Interwały robi, a ja nie mogę znaleźć w sobie pokładów siły. Ale plecaczek się spisuje. Trochę woda chlupie w plecaku. Ale będę na dłuższych dystansach na pewno z plecaczkiem biegał. Do 10 km. A wydaje mi się, że nie potrzebuję. Nawet 15-16 jak robiłem, to też nie odczuwałem takiej potrzeby, ale na pewno uzupełnianie wody, izotonika w organizmie nie zaszkodzi, a wręcz powinno wspomóc.
Także sam jestem ciekawy. 10 km, moi drodzy, dzisiaj padło. Mimo no, zakwasów w nogach po wczorajszej tabacie. Jeszcze cały czas mam takiego wrażenia, że po kwietniowych dwóch półmaratonach też jeszcze takie nie do końca wszystko zregenerowane, no ale rozciąganie, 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 rozciąganie. Moi drodzy, walka, walka z tematem trwa. Jutro zobaczymy. No plan jest taki, żeby jak pogoda będzie dobra, z rodziną skoczyć
Dlatego warto zastosować
na Ślężę. Nawet tak sobie pospacerować troszeczkę. Zobaczymy. Jestem pełen nadziei, pełen dobrej myśli. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się, walczcie, walczcie mocno ze swoimi słabościami. Pozdrawiam.